Pośpieszcie się! Niedźwiedź jest naprawdę blisko!
Spróbuję jeszcze raz. Ach, ależ to się lepi.
Myśl, Mini Patrolu, musimy pomóc! Naleśniki!
Alex, nie wiem, czy to dobra chwila na śniadanie.
Nie dla mnie, dziadku! Hej, Sky, dasz to pyszne śniadanie głodnemu misiowi?
No jasne, Alex!
Dalej, Huhusiu, możesz pomóc!
Mini Patrol! Tak, tak, juhu! Śniadanie! Tak, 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 tak!
Alex, twój plan działa. Niedźwiedź idzie za naleśnikami.
O, każdy lubi naleśniki.
Rocky, naprawdę utknąłeś. Niestety zostało nam tylko jedno.
Ech, no wiem, wiem. Marszal? Działko wodne! Fuj, ble, mokro, ale dzięki. Te naleśniki są pyszne.
Nie zjem już ani kawałka. No, może jeszcze ostatni.
No cóż, gdyby nie Psi Patrol, to Alex i ja nadal tkwilibyśmy w tym lesie.
Tak, dzięki, Ryder. I wybacz, że narobiłem tyle bałaganu.
O, w porządku, Alex, bo gdy się przykleisz do drzewa, to dzwoń po pomoc. Jej, ale uścisk.
Wiem, przykleiłem się.
<laughs>